Możemy pogadać sami?
Co
Co mówisz?
Możemy pogadać Jay sami?
Nie
Ale był jakiś chyba tam Jacob coś takiego, ale da miejsca z tym. Słuchaj, bo ja, ja jestem tą twoją prawą ręką, nie?
Tak.
I jest jakaś może opcja, żeby na przykład przebrać się za Balasa i wejść do Balasów i troszeczkę podsłuchać rozmów?
No pewnie, tylko wiesz, masz problem z tym, że będziesz musiał przejąć na chwilę gang. Wszelkie zaopatrzenie
Ale to jak to, ja teraz będę O G gangu, dopóki ty nie wrócisz, czy co?
No muszę jechać do Liberty City, załatwić kontakty, bo... No bo Jednak Ballasi to są...
dobra. No do... co, co to było? Jay? Jay? Dobra, dzwonię po karetkę, stój. No, ile było można jechać przy klasie? No bierz go, postrzelony jest, nie widzisz? Bierz go do tej karetki, do tego szpitala, ty głąbie zaraz ci łeb tu rozwalę na miejscu. No bujaj się, bierz go do tego szpitala. To ci będzie potrzebna karetka. O, ale mnie zdenerwowali widzowie.
To się...
I lepiej, żeby on przeżył i wyjął mu tą kulkę z serca, czaisz to?
Dobrze, Lawinia.
Boże, widzowie. Nie wiem, idziemy do auta. Co tu się odwala? I co, teraz ja jestem O G Families? Mm, karetka już pojechała. Nie wiem. Wsiadajmy do auta po prostu. Ja pierdzielę. Dobra, widzowie, lecimy do domu. I w takim razie nie wiem, kto to był, ale się chyba domyślam się. Albo Marabunda, albo Balas, bo tylko z nimi mamy na głowie póki co. Na razie póki co z awtekami jesteśmy na sztamie, więc można w sumie podjechać do awteku, spytać się ich, czy nie chcą nam troszeczkę pomóc we wojnie, no bo wiecie, prawdopodobnie Balas weźmie sobie Marabundę, bo Balas wiedzą, że mam przerąbane z Marabundą, bo oni tam już pewnie się opierdzielili wszystkie tereny. Więc będzie ciekawa ta wojna. Nie wiem. Boję się, jak to wyjdzie. Dobra, lecimy do chaty. Dobra, widzowie, idziemy do domu, ja mam dosyć tego dnia, ja idę przebrać się, położyć się spać i nie wiem, wstaniemy później. A, a wy co tak wszyscy przyszliście, ta?
Nie wiem, ja się
Nie wiem, ja się
Co?
Ja się przyszłem zapytać, czy słyszałeś o tej
Ja się Słyszałeś o tej strzelaninie.
Jakiej strzelaninie?
Idę na kawę.
Dobra, dobra.
No podobno postrzelili O G
Podobno postrzelili O G-kami.
Mm, Znaczy no... Dostał letką kulkę, ale nic mu nie jest.
Kochani, mogę zrobić kawę?
Oni są razem?
Robię.
Chyba.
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 <laughs> Ja pierdzielę. A jak, jak ty masz na, na imię?
Marysia.
A, ładne imię Marysia.
Marysię to ja palę.
Marysię to ja palę.
Babcia Marysia? Z panem.
Ej, Leo, zrób też y, wszystkim kawki albo herbatki. No, no to no mówiąc o tym O G, no to jakby tam nic się nie stało poważnego, no dostał kulkę po prostu. Ale przeżył.
No spoko, spoko.
No.
Ja jestem, ja jestem O G czerwony, wiesz?
Jesteś O G czego?
O G czerwonych lasek.
Aha, fajnie, fajnie, fajnie.
Czarny zrób...
Kawa dla
Czarny też mi zrób kawę.
A, stoją już cztery kawy, co ty?
O, dzięki.
O, dzięki.
A, chciałbym was wszystkich y, zaprosić y, jutro na Wigilię u mnie w domu.
Spoko, spoko.
Spoko, spoko.
Spoko.
No, no chyba, że wynajmę salę.
Jakiś prezent dla mnie?
Słucham? Ładna jest, wiem, no. Jak ty?
Ale dupcie masz.
Jaki list, ja pierdolę.
Ej, kolego, nie się patrzy.
Nie, to trzeba tak. Leo, ty nie umiesz, Leo, ty nie umiesz. Marysia,
Ej, stój, stój.
łopciągniesz dzisiaj ptysia.
Ej, stój, stój. Aleks, stój, Aleks.
Stoję, stoję, stoję.
O ja.
Przychlas. Dobra, poczekajcie chwilę tutaj, ja idę pogadać z Maxem. Poczekajcie tu chwilę.
Marysia,
I ciszej, ciszej, poproszę was, bo muszę pogadać. Ej, Max.
Co tam?
No.
A ty może wiesz, kto jest O G Ballasów albo zastępcą?
Nie.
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 A ty jesteś w Ballasach czy gdzieś?
Obecnie nie.
Obecnie nie.
Obecnie nie.
Ej, widzowie, bo mi się wydaje, że jest w Ballasach, ale no dobra. Marysia, mogę cię prosić o wyjście, bo my tu gadamy? Potem obciągniesz ptysia. <laughs> Dobra, nie, bo mi odwala, da, nagrywamy to, nagrywamy. Yy, no, bo Family tam ma spinę z Ballasami, nie?
No wiem, wiem.
I gadałem kiedyś ostatnio z takim typkiem i był ci powiem głos identyczny jak ty, postura identyczna jak ty,
Kurwa.
Nie wiem, kto to był.
Nie wiem, kto to był.
Nie wiem, kto to był.
No był identyczny jak ty.
Nie ma opcji.
Nie ma opcji.
Nie ma opcji.
No nie wiem, no dobra.
A co, a co, masz, co masz na tym komputerze?
Wiesz, że...
Co masz na tym komputerkach?
Co mam na tym komputerku?
No.
A tam dane moich y, takich fajnych, zabitych kolegów, różnych takich i gry, jakieś tam C S-ik, jest Minecrafcik.
No spoko, spoko.
Spoko, spoko.
I tam takie inne dane w sumie ważne. Nie dla innych w sumie. Siema. Siema, Harry.
Te słyszeliście, co się stało z tym O G Families?
Co się stało? Wszyscy gadają, widzowie.
Ktoś go postrzelił podobno.
Serio? Postrzelił go ktoś?
Trochę.
Udawaj, udajemy, widzowie, że nic nie wiemy. Ale przeżył?
No nie wiem, ty tam chyba byłeś, ta koleżanka mu.
A, Jay! Kurwa, skapnął się, że tam byliśmy. A no to tak, to...
Tak, chyba ten.
No tam gadaliśmy w ogóle, ja przyjąłem teraz Families na jakiś czas, jestem O G i ktoś go nagle postrzelił ty, w klatkę piersiową, ale przeżył na szczęście.
Z jakiego gangu ten ktoś był?
Nie wiem, Jay gadał w karetce, że widział Ballasa, ale nie wiem, czy, czy na pewno, bo wiesz, że był po poszale, to mógł wszystko widzieć.
No to trzeba się tym zająć.
No zajmę się tym, ja już dzisiaj mam plan się tym zająć, dzisiaj już im... Ogólnie nie wiem, czy wiesz, ale wczoraj rozpoczęliśmy z nimi wojnę. I dzisiaj już jest dalsza część wojny, więc dzisiaj jest, jest grubo.
A kolega z jakiego gangu?
A kolega z jakiego gangu?
Harry? Harry nie jest w żadnym gangu.
Koleżanko, jak masz na imię?
To jest Marysia, co lubi ptysia.
O, Marysia, to ładna jesteś.
Pierdzielanie okona i
Ej, ale Marysia jest moja, Harry, zostaw moją dziewczynę.
Moja.
Aha, no, sorry.
Nie no, żartuję, żartuję, bierzcie, bierzcie. Wolna jest, bierzcie.
Harry, ale...
Bierzcie, wolna jest. Dobra, y, panowie, chodźcie w trzech pogadać sami, Marysia niech poczeka.
Ale was jest czterech.
No ale ich jest trzech, a ja jestem czwarty. No a ten siedział, podrywa tam ją, co przychlast.
Nie wiem, podrywa.
Nie wiem, podrywa.
Dobra, y, Harry, ty jesteś gdzieś w gangu teraz?
W gangu nie.
A nie chcesz dołączyć do Families?
Mówisz Families? No chciałbym.
No to w takim razie drzwi otwarte, zapraszamy.
A trzeba jakieś zielone auto albo coś, zielone ciuchy?
Mm, powiem tak, to ci tam ogarnie Jay jak wyjdzie, albo ja ci to ogarnę. Jedyne co musisz chociaż mieć jakiś jeden zielony element, a tak to wywalone, nie? Nawet auto, auto nie jest konieczne, ale chociaż bluzka, czapka, coś wiesz, coś związanego chociaż z zielonym, nie?
Alex, Alex, bo ja pracuję w szpitalu.
Co? No.
Tam gdzie przewieźli ja, on mi kazał przekazać tobie, że tam gdzieś masz niby broń, to masz jeszcze pięćset koła.
Gdzie? Na, na, na bazie naszej?
Tak, tak. Nie, nie wiem, bo powiedział tam gdzie masz broń.
Że tam, tam gdzie co?
Gdzie macie broń?
A, dobra, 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 dobra. Dobra, dziękuję bardzo. Ej, a Marysia? Ty znasz Zera, tego Zeja, nie? Znasz Zeja?
No.
A chciałabyś mi wskoczyć po, y, po tą broń i po te pieniążki?
Mogę.
Dobra, dziękuję ci bardzo, zapłacę ci parę groszy za to. To ja to idź, dobra? Poczekamy.
Kurde, Marysia, mam
Kurde, musiałam
I Harry podrywa Marysię, bardzo nieładnie w stosunku do Harry'ego. Dobra, panowie, no to tak, witam cię w Families. Oficjalnie jesteś członkiem gangu.
No i klasa.
No i klasa.
No i klasa. Tylko pamiętaj, nie bój się, jak coś to ogień otwarty.
E, a masz jakąś broń?
A masz jakąś broń?
Eee, zależy jaką potrzebujesz. No chodź tutaj, wejdź tutaj.
No nie wiem, czy byś przydał po prostu.
No nie wiem, czy byś przydał po prostu.
No tu, tu leży Glock osiemnaście, tam wisi A K, snajpa, S M G. No bierz co chcesz. Tu masz jeszcze jakieś. O, widzę, że A K przypadł do gustu.
Oczywiście.
Oczywiście.
No to bierz, jest twój.
Alex, mogę na słówko?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Alex, mogę na słówko?
Eee, możesz. Słucham cię. Poczek-
Co to jest?
To jest.
Poczekaj, Harry. Popatrz co tam. Co jest, Max?
Dostałem pewną informację, że posiadasz pewien pistolet z technologią.
Dostałem pewną informację, że posiadasz pewien pistolet z technologią.
O kurde, widzowie. Od maski. Tak na niego mówią. Eee, co posiadam?
Pistolet z nanotechnologią.
Pistolet z nanotechnologią.
A co to jest nanotechnologia?
Nie kłam.
Nie kłam.
Widzowie, udajemy głupka.
Nie kłam.
No nie mam zielonego pojęcia, Max.
Ej, co pistolet?
Pistolet.
O kur...
Ten pistolet też dużo waży, a taki mały.
Ten pistolet dość dużo waży, a taki mały.
Eee, Harry, oddaj go.
No i co mi kłamiesz w oczy?
No i co mi kłamiesz w oczy?
Dziękuję. Eee, kurwa, zachowam go do kieszeni. Eee, eee, no dobra, dostałem go od takiego dziwnego typa, w ogóle w cholerę gruba akcja porąbana.
Jak się nazywa ten typ?
Jak się nazywa ten typ?
No nie wiem, przedstawił się jako maska, chodził w masce, powiedział, że będzie nam pomagał, w ogóle jakiś, powiedział, że Ghost Type ona, ona ro, może zrobić tak, ona strzała. Wygląda na takiego, co by jakby chciał, to by nam wszystkim łby tu rozwalił.
Dobra, ja lecę.
Dobra, ja lecę.
Yy, cześć. Harry, słyszałeś o masce?
No nie wiem właśnie, nie wiem, kto to jest.
To jest.
Ty, no ja wczoraj miałem z nim spotkanie, to typ wygląda na takiego, co jakby chciał, to by zdjął mnie uderzeniem pięści.
O kurde, no co nieźle.
No i do tego powie on powiedział, że Ghosta i pana O ma tak ona stryknięcie palca do, do zabicia.
No to skoro dał ci tą broń, to mówię, że, że e, tak on go zabije.
No dał mi tą broń i powiedział, że zawsze był za Familis i będzie trzymał z nami sztamę i że będzie nam pomagał.
O kurde, to ciekawe.
No mega ciekawie, bo ja nie wiem, kto to jest.
No myślisz, stary, że ja wiem.
Że ja wiem.
No nie wiem, ty masz tam, kurde, y, wujka milionera, to to...
Miasto.
Wujek milioner to pewnie będzie, będzie by chciał, to by ci go wykupił. A jak tam u ciebie w ogóle?
U mnie no tak, e, średnio bym powiedział.
Powiedział.
Aż tak?
No trochę średnio, słabo z kasą stoję.
A, no i ja to...
To dlatego, że kupiłem sobie nowe auto i stuningowałem to auto.
O, fajnie, fajnie. Fajne. Czekaj, czekaj, bo ona tu gdzieś położyła te rzeczy, te pieniądze tu położyła gdzieś. A, tu są. To cyk, widzę pięćset, pięćset koła na nasze konto i te karton z bronią. Czekaj, przyniosę ten karton z brońmi. O kur... dobra, ciężkie, dobra, leży. Nie wiem, chcesz trochę kasy czy coś?
Nie, na razie nie.
Na razie nie.
Jak będziesz potrzebował, to zawsze możesz dzwonić, nie?
Git, git.
Te parę groszy to tam różnicy nie robi. Jeżeli chcesz, to zapraszamy yy, jutro, yy, bo w sumie no zapraszamy cię jutro na zebranie na latarni.
A o której?
A o której?
Yy, też taka jakaś, myślę tak jakaś piętnasta, piętnasta trzydzieści.
No to raczej wpadnę.
Raczej wpadnę.
Dobra, fajnie by było, tam byś poznali się z chłopakami. E, nie przejmuj się co do Jacoba albo co do Johna, bo to są takie dwa debile, co zawsze myślą, że są lepsi, jakby a wyciągniesz do niego pukawkę, to są obsrani.
W domu?
Takie małolaty dwa nowe dołączyły, a się poczuwają. Dobra.
Jeden debil, ten co podrywał tam Maryś.
Co?
Jeden debil, co Maryś podrywał.
Podrywał.
Dzień dobry panowie.
Nie wiem. O,
O kurde, co to ma na... A, kolega.
dzień dobry, co tam?
Chciałem powiedzieć, że Ballasi pozdrawiają.
O, ty.
No spoko.
No spoko.
O nie, dobra, nie, dobra, Harry, ja cię przepraszam, ale ja muszę się załatwić.
Też pójdę.
Dobra, no to, no, ja muszę coś po prostu załatwić z balasami. Dobra, Harry, podwieź mnie tam yy, koło domu milionera, tam, ma tam balasy siedzą, podwieziesz mnie?
A spoko. W ogóle widzisz, jakiego fajnego mam golfa.
<laughs> No widzę właśnie, że fajny, fajnie przerobiony.
No trzeba, stare, dwie paki dać.
O kurde, to trochę wypłaciłeś, no.
No dość dużo, pół miliona.
Tutaj, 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 tutaj.
Ale rozumiecie, ja wtedy tam wchodzę i tak pał, pał, pał i
No, pał, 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 panowie.
O Boże.
O Boże.
O Boże, o Boże, o Boże. Który to jest tutaj O G albo zastępca?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, debil w kapelusiku. To teraz ty, co było gadane, że trzymasz ludzi do dzisiaj, do godziny w tej, co wczoraj gadaliśmy, wczoraj gadaliśmy o trzynastej, jest godzina dwunasta, twój człowiek już był u mnie na chacie.
Przecież ich trzymam, nie
Przecież ich trzymam, nie zrobiliśmy wam krzywdy.
Ale co było mówione? Nie trzymają się swojej ulicy, a gdzie był?
Teraz to jest już nasza
Teraz to jest już nasza ulica.
Zaraz będziesz martwy i będzie twoja ulica w szpitalu.
Mhm.
Mhm.
Gościu, denerwujesz mnie jak nigdy.
A ty mnie przeciwnie.
Ty mnie przeciwnie.
Nigdy nie gadałem z takim debilem. Ale po prostu jak na ciebie patrzę, to mam ochotę spust kliknąć.
To klikaj.
To klikaj.
A, zabić cię? A chcesz tego?
no Dawaj.
No dawaj.
No dawaj.
A, szkoda marnować tylko pewnej amunicji na takiego debila półmózga. Dobra, o, Ogarnij koleżkę, bo to, no i dobra, koleżka już nie żyje, łatwo.
Spokój, spokój.
Pozdrawiam. Ty, Balas! Stój, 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 stój.
Spokój.
Stój, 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 stój.
Ogarnij się.
Stój, kolego. A wiesz co? Niech się leje krew. A wy, to jest tylko ostrzeżenie. Że jeszcze raz coś dotknie mojego terenu do godziny szesnastej, to przyjdę i zabiję cię ludzi.
Tak, tak.
Czy kimkolwiek jesteś. A twój człowiek już sobie może smacznie spać.
Czemu zawsze ja?
Spokój.
No to dawaj, zabijaj. Wiesz, kim ja jestem?
Spokój.
Żegnam panowie, żegnam. Dobra. Ja, dziwny, widzowie, gruby odcinek. Bardzo ciekawy.
Ballas.
Gdzie jest Harry? Dobra, czekamy na Harry'ego. Maska!
Tam jest życie, do widzenia.
Yy, no kolejny przyszedł, a tamten gdzie już go karetka zabrała?
Zabrała. Zabrała.
Nie debilu, nie trafiłeś mi w głowę, cepie.
Zaraz trafię.
Tylko w ramię, o nie.
No właśnie, to tak sądzę.
Ogar się.
Ogar się.
Dobra, yy, ogólnie maska jest taki problem, że panowie nie dotrzymali obietnicy w stosunku co do czasu. I nie wiem, co z nimi teraz.
Leżę.
No i widzicie, panowie. Dobra, chowaj tą broń, bo zaraz będziesz kolejny. Maska.
Maska.
Chowaj broń.
Chowaj broń.
Oj, panowie, panowie.
Kurwa.
Powiedz swojemu człowiekowi, żeby się ogarnął, bo inaczej zginie.
Ogarnij się, albo ja cię
Ogarnij się, albo ja cię zabiję.
No kolega się nie, kolega się nie słucha.
Ty jesteś zjebany jak to. Kurwa, do mnie strzelasz, ty kurwa zjebany jesteś. Ja dzwonię do szefa i kurwa...
Oj, chyba się... Po... Widzisz maska? Debile się kłócą? Do szefa już dzwonią.
Tak, widzę, że debile się kłócą.
Dobra, ty!
Ty strzelasz do mnie i nie trafiasz.
Nie strzelaj do swojego, bo to widać, że ty dupa nie O G jesteś, jak strzelasz do swoich.
Waszego
Waszego O G to już nie ma chyba.
No właśnie stoi przed tobą. No słucham.
Czyli ten zamordowany
Ten zamordowany już ten?
Nie, żyję sobie.
Daj mi czas
Daj mi czas Do dwunastej w nocy.
do dwunastej w nocy.
Jeżeli zabijesz mnie, to kolega za mną zabije cię. Ryzykujesz?
Dobrze.
Dobrze.
No dawaj, ryzykuj teraz, jeżeli tak ci zależy. No, ryzykujesz? Ja to przeżyję. Dostanę tylko kulkę.
Wolę nie ryzykować.
Wolę nie ryzykować.
Strzelać miał nawet możesz we mnie.
No niestety, ale maskę możesz strzelać, strzelać i raczej kolega nie zginie.
Na technologię nie
Na technologię nie strzelam.
Ale frajer też już spierdala.
Ale frajer. A! No, co za pan!
To jeszcze mnie rozjechał, jaki kapak.
Dobra, widzisz maska? Wystarczy, że Wystarczy, że...
Widzisz, jak się boją.
Tam balasek jak się biegał, chował. Wystarczy, że przyjdziesz i... Nie wiem, kim jesteś, ale do ciebie wszyscy czują respekt.
Ja kiedyś byłem w tym mieście, ale wyjechałem, jak wrócił, jak tu przyszedł do tego miasta Ghost, to wyjechałem do Liberty City. Nie ma Ghosta, to znowu wracam.
Ale Ghost zniknął właśnie. Co się stało z Ghostem?
Też nie wiem.
Dobra, no nie wiem, no dzięki za pomoc. Nie wiem, nie wiem kim albo czym ty jesteś, ale boją się ciebie.
Kiedyś się dowiesz.
Może kiedyś się dowiem. Dobra, lecę. Czekam na Harry'ego, bo gdzieś uciekł i będę jechał. Cześć, maska.
Trzymaj się.
Tak, trzymaj się. Kim jest maska? To od was zależy, czy chcecie się tego dowiedzieć, bo jeżeli nie, możemy wątek maski ciągnąć do końca pierwszego sezonu, albo za jakieś parę odcinków się dowiemy, kim jest maska. Tak samo z O G Ballasów. Znaczy, prawdopodobnie wszyscy już wiecie, kim jest O G Ballasów, ale w serii udajemy, że nie wiemy. Czekamy na Harry'ego.
To
Co?
Co się odwaliło? Słyszałem jakieś strzały, byłem e, w sklepie.
Nie wiem, przyszedł ten maska, co ci gadałem, przyszedł i za zabił typa jednego.
O kurde.
O kurde.
No i nie wiem, no on powiedział, że w tym mieście kiedyś rządził, ale już nie rządzi.
No ciekawe.
No i on powiedział, że w tym mieście kiedyś był kimś wielkim, ale że był Ghost, Ghost wyjechał, on wrócił.
Pewnie będą mieli wojnę go i ta maska cała.
No tak, ale pamiętasz pana O i pająka albo Skronia?
No pamiętam.
No, pamiętam.
To pan O nagle znikł. Yy, Ghosta nie ma. Yy, pająka nie widziałem chyba z, nie wiem, sześciu miesięcy, od paru miesięcy. A Skroń to nawet do mnie już nie odzywa się, a miałem robić dla niego.
Czyżby to robota maski?
Maski?
A jak? No właśnie, czyżby to robota maski?
No właśnie, to jest pytanie.
No właśnie, to jest pytanie.
I tego się prawdopodobnie nigdy nie dowiemy. Nie wiem, nie wiem, stary. Dobra, nie wiem, podwieziesz mnie do chaty czy coś?
Teraz spoko,
Tak, spoko.
Nie wiem, boję się, że ten świat niedługo będzie cały przejęty przez jakiegoś po prostu debila. Będziemy wszyscy walczyli o życie, jakaś będzie wielka wojna, nie wiem. Jestem zwykłym dzieciakiem, osiemnaście lat, a takie rzeczy już muszę robić. Dobra, dzięki za widzowie za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku. Debile, na moim kanale, siema!